Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj mam zdrapeczki o wartości 55 zł i mamy taki przeróżny miks zdrapeczek. Jest to i za 20, jest to i za 10 i troszeczkę zdrapek za 5 zł. No dobra, przedstawię Wam. Mamy tak, dawno niewidziane mój pierwszy milion. Zobaczymy, co z tego będzie. Za 10 zł lucky, za 5 zł kasa w sejfie, chyba też jej już dawno nie było. W sumie zdrapki za piątkę to jest u mnie rzadkość, więc tak jakby coś nowego u mnie na kanale. Mamy jeszcze neonowe 7 i dwa białe złotka. No dobra, to jedziemy. Jedziemy, sprawdzamy, czy warto było dzisiaj kupować te zdrapki. Białe złoto. Nie wiem, czy coś tutaj wygrałam, prawdopodobnie nie, więc najwyższy czas. Mamy tak 26, 12, 24 oraz 33. To nasze wygrywające liczby. I co my będziemy mieć z tego? Mamy tak 22, 16, 30, 27, no i 9. Tutaj mamy tak 28, 14, 13, 25 i 31, więc ojoj, chyba będzie pusto. Literki kontrolne SC, no nie ma co tego mnożnika drapać, bo nic nie mnożymy. To kolejne białe złoto. Może tutaj coś. Mamy tak 33, 28, 19 i 32. A mamy 29, 26, no bo to się przydało w tamtej zdrapce poprzedniej, 35, 22, no i 30, 17, 21, 4 za niziutko, 25 i ostatnia szansa. O, mamy 32 w ostatniej grze, w ostatniej szansie. No dobra, więc najpierw sobie może zacznijmy od mnożnika razy 1. I co tutaj będzie? No piątaczek. Ok. Zawsze coś, już pierwsza wygrana na koncie. Dobra, odkładam sobie ją na bok. Teraz czas na neonowe 7. Szukamy siódemki, a najlepiej jakby był diamencik, ale mamy 3, 8, 8, 2, 6, 9, 6, 2, 5 i ostatnia też piąteczka. Szybka zdrapeczka i do tego pusta. No teraz tak, szalone zakupy.
Mamy 27, 20, 26 i 2, więc same dwójeczki, prawie same dwudziestki. O, a mamy 11, 23, to nie nasza dwudziestka, 28 też nie, 19, 37, 4, 38, 14, 27, o, jest wygrana. I 12, ale coś się może sumować z bonusami. Tutaj mamy worek, a tutaj safe. No i co? Czy 27 będzie szczęśliwe? No piątaczek. Tak, grosz do grosza i coś się uzbiera, tylko sprawdzę, czy nic nie pominęłam, bo w sumie nie pamiętam kontrolnych do szalonych zakupów, ale raczej nic nie pominęłam, więc zostajemy z piątaczkiem. To teraz kasa w sejfie. Zobaczymy, czy znajdziemy napis kasa, ponieważ tylko on nas interesuje. Nic poza tym, żadna liczba. Nie ma. Nie ma. Też nic. Może jak ja dawno nie drapałam tej zdrapki. Nic, nic, nic. No i będzie kasa? Nie ma kasy. Więc na razie 3 zdrapki przegrane, 2 wygrane. A my jedziemy do najdroższych zdrapek. Teraz Lucky 7. Wygrywające liczby to 3, 14, 43, 38 i 17. A mamy tak 44, 27, 36, 48 i 1. Następnie mamy 33, 12, 34. No coś by mogło jeszcze wygrać. Szkoda by było zostać z 10 złotymi. No ale póki co nic nie chcę wygrać. 47, 5, 19, 35, 15, 28, 40, 4. No i ostatnia nadzieja to 41. No a w sumie bonus. Może będzie podkowa? No nie mamy. Co tu mamy? Cytrynę.
No więc niestety nie tym razem. Kubka ze zdrapkami przegranymi przeważa. A teraz mój pierwszy milion, dałam mu szansę chyba po 100 tysiącach latach rozłąki, <laughs> więc no, może być interesująco. Jedziemy. Nasze wygrywające liczby to 44, 5, 39, 23 oraz 29. Trzymajcie kciuki, żeby coś się pojawiło, a może nawet by się pojawił portfel. Sprawdźmy. Mamy 41, 23. O, jest wygrana i to tak szybko. No, proszę bardzo. 8, coś się może jeszcze sumuje, byłoby fajnie. 12 i 35. Kolejno mamy 16, 21, 4, 18 i 1. Tutaj nic. Następnie mamy 47, 25, 3, 43 i 28. 32 nie mamy. 27, 37, 13 i siódemeczka. Tutaj mamy, co mamy? 11 mamy. 17, 30, 22 oraz 10. No, liczyłam, że coś się może jeszcze sumuje, ale najważniejsze, że najdroższa zdrapka wygrała. A w bonusiku coś będzie? Mamy złoto. No i jak myślicie, 23, co pod tym się kryje? 20, 40, a może coś więcej? No i super, mamy 40 zł na zdrapce mój pierwszy milion. No, szczerze myślałam, że już będę w opałach, ale udało mi się jakoś szczwano z tego wybrnąć, w sumie ostatnią zdrapką. Jak wcześniej wspomniałam, 100 milionów lat nie widziałam tej zdrapki u siebie na kanale. Ale jednak było warto, ponieważ zainwestowane było 55 zł. A dzięki zdrapce mój pierwszy milion mamy 50 zł zwrotu, więc jestem 5 zł na minusie. Wiadomo, zawsze mógł być to plus, ale i tak naprawdę nie jest źle już. Miałam taką perspektywę, że zostaję z dychą. Zawsze coś, nie? Ale. No, naprawdę fajna. Fajna, fajna, fajna informacja. No i powiem tak szczerze, że możliwe, że będę z tym moim pierwszym milionem jeszcze trochę walczyć, ponieważ nie ma w nim głównych wygranych, więc prawdopodobieństwo jest duże, że ta zdrapka niedługo będzie wycofana. No jakie tu mamy w ogóle stopnie? No, 400, 200, 1000. Już tam u tych 25 tysiącach to raczej <laughs> nie ma, że mało realne. Ok, <clears throat> więc to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do pozostawienia kciuka w górę oraz komentarza. Zapraszam też na inne moje filmiki. No i cóż mogę jeszcze powiedzieć. <laughs> Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Bardzo możliwe, że wystąpi też mój pierwszy milion. Na razie. Pa, pa!